No i teraz jaki jest problem? Problem jest taki, że przychodzi do nas uszkodzony konwerter, który ma tą szyjkę uszkodzoną. My chcemy wymienić szyjkę, ale szyjek nie ma dostępnych. Nie da się tego kupić, więc musimy dorobić. Jaki jest problem? Przecież są dłutownice obwiedniowe, żeby to wydłutować, frezarki, maszyny CNC. A no problem jest właśnie technologicznie taki, że musimy dobrać odpowiedni materiał, musimy go zahartować. Jeżeli mamy taką szyjkę, to my tą szyjkę musimy wspawać. Jeżeli musimy wspawać, to nie możemy na przykład wrzucić do pieca całej szyjki i zahartować jej, dlatego że później w tym miejscu, ponieważ ona będzie twarda, to nie damy rady jej wspawać. Więc my musimy zahartować tą szyjkę tylko w miejscu, gdzie pracuje łożysko. Najlepiej by było, żebyśmy zahartowali ją powierzchniowo, a nie na wskroś. Hartowanie powierzchniowe możecie zobaczyć tutaj, przybliż Konrad, a ja pokażę. Tutaj widać odkształcenie termiczne nawet. No, tu jeszcze jest troszeczkę widać, widoczne zużycie eksploatacyjne, wytarcie, ale tutaj widać, że do tego miejsca jest ślad termiczny, czyli temperatura od góry mniej więcej do tego miejsca działała. Więc hartowanie przyjmijmy tak, że na pewno ten element będzie co najmniej do połowy tej odległości zahartowany.